Motorów huk jak marsza grają silniki, ze śmiercią srogi taktem zgoda nas gna. Motorów huk to zwykła wioska lotnika, motorów huk serc rytmem w piersiach gra. Przez mroki gęste mgły, w obronie obcych wysp, to my dywizją 303, to my.
Na skrzydłach naszych błyszczą polskie znaki, na skrzydłach wiatr wolności pieśń nam gra. Jak wolnych śpiew płyniemy ponad światem, aż padnie w proch siedlisko zbrodni i zła. Melodią serca równo grają śmigła, jak zemsty zew ten śpiew do boju nas gna.
Ta pieśń, nasza pieśń, na tych znakach, na skrzydłach nam gra.
Bój na zew, bój na zew, podniebny lot, zwycięski śpiew.
Orłowy lot jak racą strzelić błękity, na wroga z góry spaść i strącić go z chmur. Spitfire w lotach świetach gnać Messerschmittów, o Polskę tu toczymy z wrogiem bój. Przez mroki gęste mgły, w obronie obcych wysp, to my dywizją 303, to my.
Na skrzydłach naszych błyszczą polskie znaki, na skrzydłach wiatr wolności pieśń nam gra. Jak wolnych śpiew płyniemy ponad światem, aż padnie w proch siedlisko zbrodni i zła. Melodią serca równo grają śmigła, jak zemsty zew ten śpiew do boju nas gna.
Ta pieśń, nasza pieśń, na tych znakach, na skrzydłach nam gra.
Bój na zew, bój na zew, podniebny lot, zwycięski śpiew.